Panie doktorze, jak co roku na targach M S P O Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia pokazuje wiele produktów i wiele technologii. Co możemy zobaczyć w ramach tej edycji?
Dzień dobry. Oczywiście, tak, przedstawiamy bardzo wiele bardzo fajnych produktów. Przede wszystkim dron przeciwlotniczy Hasta uzbrojony w dwie rakiety powietrze-powietrze o zasięgu pięciu kilometrów. Jest to dron, koncepcja przeciwlotniczego drona, który ma służyć odparciu potencjalnego ataku saturacyjnego przy użyciu dronów klasy drugiej i trzeciej, czyli takich jak e, słynny dron Shahed bądź Gerian obecnie. Rosja produkuje dwa tysiące siedemset dronów miesięcznie, więc potencjał e, implementacji tego rodzaju rozwiązań jest ogromny. Żeby sobie Państwo to wyobrazili, to do odparcia jednego nocnego ataku, który teraz przeprowadza Ukraina, potrzebno byłoby około trzystu takich dronów i około sześciuset rakiet w powietrzu.
Pozostając przy tematach bezzałogowców, co jeszcze możemy zobaczyć?
E, mamy szeroką ofertę dronów F P V sterowanych e, światłowodem. Mamy tutaj wystawionego drona z ciężką głowicą kumulacyjną o przebijalności siedmiuset milimetrów oraz zintegrowaną szpulą światłowodu o długości dwudziestu kilometrów. Jest to bardzo perspektywiczna, ekonomiczna broń, która może służyć do odparcia e, uderzeń pancernych i zmechanizowanych.
W tematach przeciwpancernych WITU także ma tutaj kilka rzeczy do zaoferowania, jak chociażby przeciwpancerny pocisk kierowany Moskit oraz jednorazowy granatnik Dzięcioł.
Tak, Moskit jest naszym flagowym projektem. Jest to bardzo wymagający dla nas projekt, przede wszystkim e, nawet nie pod kątem technicznym, a pod kątem budżetowym. E, prace nad nim wciągają znaczny budżet WITU e, przeznaczony na B plus R, ale mamy w nim już znaczące postępy. Przede wszystkim po wyciągnęliśmy wnioski z konfliktu ukraińskiego i szeroko, szerokiego zastosowania dronów F P V i podjęliśmy szereg czynności, których celem było zmniejszenie pracochłonności konstrukcji oraz uproszczenie jej po to, żeby można było produkować ją w większych ilościach po niższej cenie. Większość elementów wytwarzanych z aluminium, duraluminium została zamieniona na kompozyt węglowy. Większość okuć, które nie przenoszą naprężeń, jest obecnie drukowana, co spowodowało, że udało nam się zredukować też masę pocisku o dwa kilogramy i pozwoliło to na uproszczenie produkcji, utechnologicznienie jej. I to jest nasz główny, główna oś natarcia. Prowadzimy także e, rozmowy z naszym e, partnerem biznesowym, firmą W B Electronics. Proszę oczekiwać na dalszy rozwój wypadków. Mam nadzieję, że na początku roku będziemy w stanie e, rozmawiać już o, in, o większych postępach w projekcie.
Na skoi-, na stoisku WITU możemy także zobaczyć kolejny element w ramach zdolności przeciwpancernych, czyli miny, a dokładnie jeden konkretny model. Co to jest?
Em, Rozumiem, że pyta Pan o minę magnetyczną. Jest to mina wyposażona w dwa e, denne ładunki kumulacyjne u- umieszczone po bokach oraz e, detektor e, pola magnetycznego. W momencie, w którym e, wóz pancerny przejeżdża nad tą miną, odpalane są dwa ładunki kumulacyjne, które atakują czołg w najsłabszym punkcie, czyli w, w dnie kadłuba.
Obok niej możemy zobaczyć kilka ładunków specjalnych opracowanych w ramach WITU, jak chociażby helicera czy ptasznika, który już by-, widzieliśmy na poprzednich edycjach targów M S P O. Czy moglibyśmy się dowiedzieć więcej o tego typu zastosowaniach?
Oczywiście. E, ładunki saperskie, mm, może, może powiem o genezie. Wojna na Ukrainie powie-, po-, pokazała, że, e, środki saperskie są bardzo, bardzo potrzebne na, e, u-, obecnym polu walki, dlatego że szerokie zastosowanie dronów wymusiło spowolnienie działań, co spowodowało roz-, rozwój, em, fortyfikacji oraz użycia środków saperskich. I tak jak pan powiedział, mamy kilka p-, perspektywicznych, em, e, produktów, takich jak Puls, e, który jest ładunkiem wielofunkcyjnym, zesterowanym, e, elektronicznie, em, e, detonatorem, a także, e, Puls, który jest, e, em, przepraszam, Helicer, który jest przeznaczony do, em, utylizacji niewybuchów i innych, e, elementów, których obecnie na polach Ukrainy jest ogrom.
Jednym z elementów stoiska WITU jest amunicja kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, która, jak wiemy, jest nam bardzo potrzebna, jeżeli chodzi o zapełnienie na teraz magazynów, ale także przyszłych zdolności Wojska Polskiego. Co możemy o niej powiedzieć?
Oczywiście, tak jak pan tu słusznie zauważył, amunicja sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, e, mimo że jest, e, wszyscy już wieszczyli, e, śmierć artylerii, jest niezwykle potrzebna, dlatego że precyzyjny strzał armo-, armatohaubicy i dostarczenie jednorazowe ponad pięćdziesięciokilogramowego, e, środka bojowego naprawdę zmienia, e, sytuację taktyczną. E, wojna na Ukrainie pokazała, że nie ma takiej ilości amunicji, której nie da się wystrzelić, co powoduje, e, tak dużo inicjatyw, i, e, jeśli chodzi o opracowanie, e, e, pocisków, jak i ładunków. Dlatego WITU jako w-, wiodący instytut, e, badawczo-rozwojowy zajmujący się zabezpieczeniem wojska podjęliśmy także pracę pod kątem opracowania nowych pocisków, które mogą Państwo oglądać za moimi plecami.
Jeżeli chodzi o środki bojowe, jest ich bardzo wiele i można za ich pomocą niszczyć pojazdy. Tutaj WITU oferuje element w postaci całej rodziny pancerzy specjalnych, pancerzy Pangolin, które są za naszymi plecami. Czy moglibyśmy się więcej dowiedzieć o tym projekcie oraz jaka jest jego przyszłość w ramach WITU?
Oczywiście. E, Jest to... <clears throat> WITU ma ogromne doświadczenie i historię e, w projektowaniu i wytwarzaniu em, pancerzy reaktywnych, które były zapoczątkowane e, poprzez e, projekt Erawy. I jest to nawiązanie do, do tego naszej spuścizny oraz doświadczenia. I no w, tym, w, tym, w tym duchu powstał e, pancerz reaktywny Pangolin, który mo, posłuży do zabezpieczenia e, czołgów, a także armatohaubic i e, mobilnych mo-, moździerzy. Obecnie prowadzimy pracę, e, znaczy rozmowy z potencjalnymi e, producentami i odbiorcami. Mamy kilka rozwiązań, które zabezpieczają e, stropy e, armatohaubic przed oddziaływaniem e, amunicji kasetowej, a także improwizowanych ładunków wybuchowych, z-, wybuchowych zrzucanych przez bezzałogowce.
WITU prowadzi kilka bardzo ciekawych projektów rakietowych, które także możemy zobaczyć w ramach modeli na waszym stoisku. Co moglibyśmy się dowiedzieć o nich?
E, oczywiście. <clears throat> E, ciągle prowadzimy e, nasz flagowy projekt rakietowy, który był kołem zamachowym wszystkich poczynań WITU w zakresie techniki rakietowej, czyli trójstopniowej rakiety suborbitalnej. E, piętnastego kwietnia e, dokonaliśmy udanego startu trzeciego stopnia rakiety trzystumilimetrowej w pełnej kon-, pełnym konf-, w pełnej konfiguracji, która udowodniła e, dojrzałość zastosowanych w niej technologii, takich jak em, komputer pokładowy, autopilot o rozmytej architekturze wzmocnień, em, nawigacja inercjalna wsparta wysokiej klasy wojskowym, e, odbiornikiem G P S, e, głowicę bojową, nowo opracowaną spłonkę wysokonapięciową klasy E B W, e, <clears throat> silniki rakietowe, stery aerodynamiczne. Wszystkie te rzeczy są innowacją w skali kraju, e, i zostały przetestowane w powietrzu. Teraz przygotowujemy się w listopadzie do wykonania kolejnych startów, e, dwustopniowej konfiguracji oraz trójstopniowej celem osiągnięcia wysokości stu kilometrów. Em, będą, będzie to o-, z-, z-, dla nas ogromne wydarzenie. Je-, ko-, wieńczy to sześcioletni, e, cykl rozwoju oraz badań. Obecnie uś-, e, intensywnie pracujemy nad potencjalną komercjalizacją wyników pracy. <clears throat> E, oprócz zastosowań cywilnych, takich jak sondowanie atmosfery, e, widzimy ogromny potencjał w, w tejże rakiecie w kierunku rakiet przeciwlotniczych, a także rakiet taktycznych Ziemia-Ziemia. E, dlatego WITU z własnych środków podjęło szereg e, prac, które mają z, zakończyć się, e, kolokwialnie mówiąc, uwojskowieniem tej struktury. Obecnie prowadzimy pracę nad e, aktywną głowicą radiolokacyjną, pasywnymi głowicami radiolokacyjnymi, e, systemami sterów gazodynamicznych oraz głowic, e, ciężkich głowic e, bojowych.
W zeszłym roku na Międzynarodowym Kongresie Uzbrojeniowym został pokazany projekt rakiety określonej jako antyszahidowa. Na czym obecnie skupiają się Państwo w ramach tej konstrukcji?
E, oczywiście ta konstrukcja dalej żyje i tą konstrukcję widzicie Państwo podwieszoną pod drona Hasta. E, obecnie, tak jak mówiłem przed chwilą, e, pracujemy nad em, rozwiązaniem kwestii naprowadzania rakiet i to linearnie wiąże się z projektem głowicy em, pasywnej i aktywnej radiolokacyjnej.
Na targach M S P O WITU po raz kolejny pokazuje kolejne urządzenie symulatorowe, które może być kluczowe w ramach szkolenia naszego wojska. Co to za urządzenie i do jakiego typu zadań może ono przygotować naszych żołnierzy?
Na tegorocznym targach pokazujemy symulator działań rozpoznawczo-uderzeniowych operatora B S P pododdziału Wojsk Lądowych. Jest to produkt przygotowany wspólnie przez Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia i firmę Autocomp Management ze Szczecina. Jest to nowoczesna platforma szkoleniowa do szkolenia operatorów dronów rozpoznawczych, dronów uderzeniowych, jak również zawiera elementy zwalczania dronów w końcowym etapie dolotu do celu, zwalczanie w bliskiej, bliskim kontakcie.
Czy jest to element powiązany z systemem Śnieżnik, jaki już dobrze znamy?
Tak, to urządzenie jest w pewnym sensie rozwinięciem systemu Śnieżnik. Bazuje na możliwościach systemu Śnieżnik i jak najbardziej te, te urządzenia mogą uzupełniać systemy, które eksploatowane są w chwili obecnej w centrach szkolenia, brygadach, ośrodkach poligonowych.
Czy może on występować tylko w takiej formie, jaką wi-, jaką widzimy za naszymi plecami, czy też można go zastosować w ramach urządzenia mobilnego?
Urządzenie może być skonfigurowane w dwóch wariantach. Stacjonarnym, czyli takiego ciężkiego urządzenia na szafie rakowej, dowiązanej do systemu Śnieżnik eksploatowanego w jednostce wojskowej, lub w wersjach mobilnych, umożliwiających sprawne przemieszczanie się między doraźnie wyznaczonymi punktami jak gdyby szkolenia.
Co wchodzi w ramach widzianego tutaj systemu symulatorowego?
System bazuje na trzech głównych elementach. Jest to stanowisko operatora, instruktora, który przygotowuje misję dla ćwiczących. Drugie stanowisko to jest stanowisko operatora drona obserwacyjnego. W tej chwili bazuje na tablecie. I trzecie stanowisko to jest stanowisko operatora drona F P V, który wykorzystuje, e, gogle i sterownik, Radiomaster, taki sam jak używają powszechnie operatorzy dronów, e, Wojsko Polskie.
Na bazie jakiego drona funkcjonuje ten symulator? Czy mówimy tutaj o konkretnej konstrukcji, czy też możemy zastosować dowolną tego typu?
W tej chwili na potrzeby targów w urządzeniu zaimplementowany jest dron V P L dziesięć z głowicami kumulacyjnymi i odłamkowymi. Natomiast urządzenie umożliwia zaimplementowanie dowolnego drona, który znalazłby się w zasobach wojska, szkoleniowych wojska.